Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Dzieniszewska. Od 11 lat działam w social mediach. Inspiruję kobiety głównie do tego, by dbały o siebie, rozwijały się, dążyły do niezależności finansowej i staram się im przekazać taki swój sposób na życie, inspirować je do nieustannego działania. Napisałam niedawno książkę Microinfluencer, jak zarabiać na Instagramie mając małe konto i dzisiaj chciałabym przemycić Wam jedną bardzo ważną rzecz, która pomoże Wam w rozwijaniu swojego konta na Instagramie, na Facebooku, na TikToku, w pisaniu swojego bloga, w pójściu kierunku internetowego, który da Ci nie tylko rozwój, budowanie marki osobistej, ale również może sprawić, że zaczniesz w ten sposób zarabiać pieniądze. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, czym jest wartość dodana. Publikując w internecie różne rzeczy, filmiki, nie możemy publikować rzeczy bez odpowiedniej strategii. Kierując się wybraniem tematu na rolkę, pamiętaj, żeby ona niosła ze sobą wartość, czyli to jest na przykład wyjaśnienie jakiegoś pojęcia, przeprowadzenie osoby z punktu A do punktu B, bądź wyjaśnienie jakiegoś tematu, zainspirowanie do jakiejś pracy i takie konta, konta na Instagramie, konta na Facebooku, na których ta olbrzymia wartość dodana jest, rosną po prostu w szalonym tempie i dzięki temu twórcy internetowi, mając zbudowaną społeczność na danym koncie, mogą zarabiać na swojej wiedzy. Więc najpierw musisz dać ogromną wartość, na przykład wiedzę, a następnie zbudować społeczność i dzięki temu będziesz mógł, mogła zarabiać na swoim koncie na Instagramie. Wartość dodana jest bardzo ważną rzeczą, żeby za każdymi Twoimi publikacjami szła wartość dodana. Wartość dodana jest po prostu czymś, co powinno się znaleźć w każdej branży, w każdej usłudze, w każdym <laughs> możliwym aspekcie prowadzenia biznesu. Jeśli Ty będziesz dawać wartość swoim odbiorcom, oni wrócą do Ciebie i z wdzięczności kupią Twoje produkty. Pora na przykłady wartości dodanej w różnych niszach. Na przykład, jeśli publikujesz, rozwijasz konto na Instagramie w branży beauty, ważne jest to, na przykład robisz makijaże, ważne jest to, byś pokazywała, jak robić te makijaże, jak się robi makijaże sama na sobie, jakie kosmetyki kupić do robienia makijażu, tak by dana osoba zapisała sobie ten post na później. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o algorytm Instagrama. On wyczuwa każdą aktywność odbiorcy i wnioskuje, czy dany post się podoba odbiorcy, czy nie. I wówczas, gdy ten post się podoba, gdy ktoś zapisał na później to, jakie kosmetyki kupić, ten post ma większy zasięg. Jeśli chodzi na przykład o niszę, w której chcesz uczyć innych, jak rozwijać konto na Instagramie, Nagraj wideo na przykład, o których godzinach warto publikować rolki. Coś, co się przyda komuś i tą rzecz ktoś będzie chciał sobie zapisać na później. Nisza budowania biznesu. Nagraj wideo o tym, jak zarabiać 10 tysięcy miesięcznie. Jeśli chodzi o tą wartość dodaną i wiele innych pojęć dotyczących tego, jak rozwijać konto na Instagramie, znajdziesz w mojej książce. Pojęcia takie jak influencer, mikroinfluencer, nisza, z wyjaśnieniami, jak znaleźć niszę, wszystko jest dokładnie opisane. Co to jest content, co to jest automatyzacja oraz jak z niej skorzystać, jest w tej książce. Tak samo jak i wiele innych rzeczy. Jakich rzeczy potrzebujesz do tego, by zarabiać na Instagramie, w jaki sposób będziesz zarabiać na Instagramie, wszystko znajdziesz w tej lekturze. A tymczasem, jeśli jeszcze nie zamówiłaś książki, wdrażaj w życie pojęcie wartości dodanej. Publikuj na swoim koncie na Instagramie rzeczy, które mogą przydać się innym. Ja od zawsze mówię, że już nikogo nie obchodzi, jaką kawę pijesz. To już nie są te czasy, kiedy konta lifestyle'owe zyskują bardzo szybko popularność. Teraz zyskują popularność konta niszowe, ukierunkowane w jednej wąskiej niszy z ogromną wartością dodaną, coś, z czego inni będą mogli czerpać. Także pamiętaj też również, że zawsze jako do autora książki możesz do mnie napisać na moim Instagramie, chętnie służę radą. Do zobaczenia!